Chciałabym, żebyśmy ułożyli gałąź długą, bo to są gałęzie krótkie, one Wam szybciutko poszły, to nie jest trudne, to jest łatwe. Chciałabym, żebyśmy zrobili gałąź długą, ale do gałęzi długiej będą nam potrzebne obrazki, tak jak do kolejności wydarzeń, tak jak do historyjki obrazkowej. Wobec tego ja przygotowałam dla każdej pary w ławce karteczkę. Na karteczce jest zdanie. Musicie teraz odczytać to zdanie i zastanowić się, co w parach macie narysować. Bardzo proszę, uwaga, uwaga, uwaga. Ja teraz będę po kolei prosiła. Para mm, e, Jarek i Max. Proszę bardzo, wybierajcie sobie karteczkę. Czy ktoś ma jakiś inny pomysł? Amelko?
Ja myślałam, że pierwsze powinno być to, że mama wsadziła kwiaty do wazonu.
Czyli? Proszę. Będziemy próbować. Dobrze, mama włożyła kwiaty do wazonu, a potem co się stało? A potem co się stało? Co się stało potem, Martynko?
Dziewczynka chciała wziąć wazon, żeby wziąć kwiaty.
Ale od razu mama przyniosła kwiaty do wazonu i od razu dziewczynka...
Nie.
Bardzo dobrze, proszę bardzo, jasne. Tak, świetnie, bardzo ładnie. Yy, jak zobaczyła Biedronkę, to wtedy co postanowiła zrobić? Co postanowiła zrobić, jak zobaczyła Biedronkę?
Wziąć do ręki wazon.
Co? Głośno.
Wziąć do ręki wazon.
Dlaczego ona chciała wziąć do ręki wazon?
Bo Biedronka tam była i chciała ją przenieść na dwór.
Bardzo dobrze, no to już szukamy takiego obrazka. Gdzie ona chciała? Tak, bardzo dobrze.
I tu też.
Dobrze, to proszę położyć. Świetnie. Moi drodzy, a jak ona wspięła się na palce, wyciągnęła rączki, zaczęła chwytać ten wazon, to co się wtedy wydarzyło?
Zbiła.
Max, poszukaj tego obrazka. Gdzie jest rozbity wazon?
Tu jest rozbity.
Tu jest rozbity?
Nie. Nie. Nie.
Do, dobra, no to proszę bardzo, weźmiemy rozbity wazon. Tak, i kładziemy. I słuchajcie, jak ona rozbiła ten wazon, był straszny brzęk szkła. I co się wtedy wydarzyło? Kto usłyszał ten brzęk szkła?
Mama!
I co mama zrobiła?
Była zła!
Jasne.
Wyszła z domu!
Dobra. Czyli co teraz, yy, którą?
To.
Dobrze, może być. To proszę bardzo.
I tamto.
Czy możecie mi drugie, tako, takie samo, taką samą gałąź, drugą ułożyć z tych obrazków, które tutaj są? Kto już widzi pierwszy obrazek?
O ja! Ja, ja.
Martynka. Który? A dlaczego? Dlaczego tylko? Proszę bardzo. Już.
Kiedy mama położyła kwiaty do, y, do wazonu, to y,
To.
Położyła to Kasia, zobaczyła Biedronki.
To Kasia. Ślicznie. Kiedy Kasia?
Kiedy Kasia zobaczyła Biedronki, to chciała je wziąć i ścinała wziąć.
To chciała je wziąć, dobrze. Kiedy chciała je wziąć?
Chciała je wziąć, to, to e, rozbiła wazon. Kiedy roz, e, e,
Dobrze, dobrze, rozbiła.
rozbiła wazon, to mama, e, przyszła mama i nakrzyczała na Kasię.
Dobrze, ślicznie, dziękuję, bardzo ładnie. Ja wiem,